Go sklepuj z powrotem, no!
Jeszcze szpiegów w angielskim zachodzie. Ja się bawię w strażaka. Palę konkurencję. <laughs> Ale to jest akurat trochę, wiecie, do pyrki. Do pali konkurencję.
No.
<laughs> Kurwa, rozkmina życiowa. Rozkmina życiowa dwóch kolesi.
Ja tam bardziej pomyślałem o strażaku, że... że gasisz pożar, ale wiesz.
Ja wręcz się rozpalam miotaczem. What ty chuju? No co za pies?
Ale spaliłem, spaliłeś.
Jestem prawie tylko dwa punkty od plagi. Jezu. Całe dwa punkty. No tylko jeden punkt. Bo plaga internet się popsuł. Będę lepszy od ciebie, rozumiesz to? Hmm? Mać. Odejdź. Kurwa. To ma zasięg trzystu metrów, czy kurwa ile ten jebany medigan? Jak za mną kurwa łazi? O nie!
Nie poketkuj go, no.
Jestem z dziadkiem na smyczy. Kurwa, plaga, no to. Pana kama. No tak, zabij się kurwa, grzecznie, ty chuju. Jest, jestem lepszy od plagi nawet. Kurwa, ziściło się.
Co z tego, że ja do, dobiłem dwóch typów? Co z tego?
Dokonałem plagę.
Nie dość, że łazi za tobą, to jeszcze nic nie robi, nie?
Ale, ale, ale plagę wyprzedziłem. Leczy mnie z depresji.
Też chcę.
Gin ty kurwo snajperska. O kurwa. To on. O nie, idzie tu, idzie tu, kurwa, no co za haks typowy. Z tym egzekutorem, czy eletangerem. Nie chce mi się.
No to świnia.
Nie, bo jadłem bigus. Bigusa mogus. Bigusa mogusa.
Magia! Kurwa! No co menelu zaszczany? Kurwa! Monokumski, kurwa, wypierdalaj do swojej gry!
Yes!
Jest!
Get going!
Nie! Spierdalaj. No pana Menela!
I didn't need your help, you know.
Masz. Musiałem dwadzieścia H P. No teraz chodź, kurwa! Kanonada, skurwysynie! Robimy kanonadę! Kurwa, dwadzieścia siedem zgonów już mam.
Kurwa!
Zgadnij, gdzie gościu się kampił. Nie zgadniesz.
Nie wiem.
Wiesz, gdzie jest ten kanał, ten, ten właz do kanału, co nie?
No.
Gościu siedział yy, pod gim.
Aha. <clears throat> Co?
Normalnie na samym wejściu, ja go zabiłem, bo mnie uratował Uber. To nieśmiertelność mnie uratowała. Na trzy sekundy. No, dokonałem odwetu na ma... O kurwa! Kurwa!
Przypominają się czasy, kiedy w Half-Life'a dwójkę się, dwójkę się grało.
To w Garry's Modzie masz jeszcze te bomby.
Nie, jak mi się teraz przypomina ta misja z helikopterem. Co? No nie, no nie, to ci rzucą bombę przed poduszkowiec.
Helikopter, helikopter!
Parakopter, parakopter!